Siemanczko widzowie, tu jakiej Kali i dziś gram na gumowej klawiaturze. Jak nie widzieliście, to macie w opisie i jeszcze macie w opisie ten jak ankietę, którą klawiaturę wolicie i napiszcie w komentarzach ten, na jaką miejscówkę latacie, to ja polecę w kolejnym odcinku i teraz polecę sobie, gdzie nikt nie leci. Hału? Może po prostu wysiądę i będę ciągle busi, jak będzie stref, to dobry plan. Łatwo, easy. I postaramy się wygrać w tej walce. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lecimy. Teraz czekam. No mogę podziękować. Znaczy ja wyczułam te klawisze w tej gumowej klawiaturce. Ja nie mówię, że jest słaba. Ja nie twierdzę. Chińskie gówno mówię. No, ona jest fajna. Nie jest taka zła. Czekamy. Szybko. Jeszcze. Dobra, sam wylecę. Żeby nie było, że mnie nie ma. Dawaj, dawaj. I teraz muszę minutę czekać, jak będzie strefa. Super jest. Ta gra. Wiem, gdzie wygram. Hydro. Wezmę RPG, no bo myszkę mam tak samo. Czy nazwisk polecam. Wpadajcie na kanał Filip myślnik odstęp game i wpadajcie na Orli Games, bo jestem tam moderatorem. Polecam. Ma fajne live'y, można zagrać. Teraz szybko lecę na Hydro. Nikt nie leci. Może mi się uda zabić hydrę.
No mam gdzieś 10 prawie minut już to, żeby wygrać. Albo typ, albo hydro, błagam, hydro. Typ. Ja się boję tego typa. Pokażę wreszcie, że jest. Na gumowej klawiaturze nie wiem, czy go zdołam zabić. Błagam, żeby to był hydro. Tu go nie ma. A tu jest? Już też go nie ma. Gdzie to poleciał? Nie wiem, czy to był hydra. O, tu jest. Hydro. No spróbuję go zabić, wybaczcie, że się nie odzywałem, leży. RPG. I złoty kałach. To, czego chciałem, przybyło mi. Teraz mogę wygrać gierkę. Nagrywa się. Teraz jak mam RPG, to mogę wygrać gierkę. Bo bez RPG było trudno trochę na gumowej klawiaturze, bo ciągle latałem gdzie indziej i nie było... Nie wyzywać komentarzy, please. Teraz możecie w tym czasie wejść sobie w ankietę i zagłosować i napisać w komentarzu o to, co o was prosiłem, czyli w ankiecie możecie zagłosować, na której klawiaturze gracie i wolicie i czy ten, czy... A w komentarzach, na którą miejscówkę mam polecieć w kolejnym odcinku i gdzie wy latacie. Tu macie mój nick, jak chcecie mnie dodać. Czy miałem wcześniej Karol Podłoga Tajnik 222, ale już jestem po drugim koncie go zajęłam. A teraz mam PH Kali, bo sobie zmieniłem, bo no. I teraz. Please, żeby była jakaś ciężarówka. To jest. No nie, wszystko są z tymi. Na zakątku jest strefa. Easy joke.
W tym czasie ciągle zginąłem i na pewno nie w tyle ludzi, więc mogę wygrać. Ale to nie, to drugie miejsce też się liczy. Jest to pierwsze. Nie mam amunicji dużo do kałacha. Dużo nie zdołam. O, tam jest amunicja. Ale z nami Karol wróżbita. Nie, to nie jest do kałacha. Nie są te buciki śmieszne. Gdzie jest typ? Nie opłaca mi się kupywać. Bo ile mam golda? Dobra, zrobię to dla was, widzowie. Joke, zrobiłem to. Zobaczcie, że on tyle golda ma. Ale nie zbieram za dużo. Tu, teraz tu na gumowej. Tu ja mam wyczucie. Gdzie? Na zalewie. Teraz mam na zalew biec. Teraz na zakątek przyszedł. Taktyka daszek? Nie. Ten na HG snajpić. Czy to jest ta snajperka? Nie. Prawie całą mapę muszę iść do kolejnej strefy. 35 osób, łatwo. Piszcie, czy wam podobają się takie odcinki też w komentarzach. Z Fortnite'a, to może zagram. I kto chce ten prezent ze sklepu, nie wiem, skina o wartości 2000 fałdolców, to niech napisze, jaki mój ulubiony skin jest i oczywiście styl. Podpowiem tylko drugi sezon. Po co ja to mówię? Nie wiem. Ale joke, ale joke na zakątku jest prawie. Teraz muszę sprawdzić. Zrzut! Ktoś przyjdzie pod rzut, a ja mu RPG pod nogi walnę. To dobry plan.
Tu mam dojść, o tu. Niedługo mam urodziny, więc możecie mi wszystkiego najlepszego życzenia napisać w komentarzu. I te osoby, co będą, to będą. Spadaj, zrzucie, bo mi już nudno. No jakiś skarb wypadnie. Byle żeby pompa była. Skar złoty! No dobra, wezmę. Mandalorian! Leży! Essa? Za chwilę się okaże, że wina zrobię. Mando! Mogę go zlejzerować po prostu właśnie. Zrobię komuś prezent. Z okazji jak mam urodziny, to zrobię komuś prezent. Może ktoś się ucieszy. I w ogóle ktoś to zauważy. Nie chcę, weźmie Mandalorian. Nie będę taki, że wezmę sobie. Mam fajną snajpę. No serio fajnie mi się gra. O, idzie. Nie, nie będę sobie. Dzięki, typie. I teraz. Ja mi zadam. No, po jeden. Po jeden to ja mogę sobie dojść nawet.
Coś się chyba zbagowało, bo nie widzę znacznika. Sobie go odznaczę po prostu prosto. Easy frag był jeden. Wybaczcie, że tak mało fragów robię, ale po prostu chcę wygrać gierkę, a nie zginąć na początku rundy. 13 minut już ta gierka trwa. Tylko dawaj, Karol, biegnij, biegnij! Dobrze. Ciężkiego mam. Ja się okaże, że ktoś mnie go zbije. A sobie na C? Jakieś hagi, jakieś hagi. Na zdrowie. To nie ja, jakby co widzieli. Na zdrowie. A dobra. Dobra. Więc gdzie są te ci ludzie? Kolejne strefy. Tam będzie. Kurde, wszyscy mają tutaj te pompy, a ja nawet jednej pompy nie mam. Ale RPG dużo mi da. Mam tu pompę, ale nie po co się wziąć, jak mam takie EQ. Ej, taktyka! Ty muszę szybko do kolejnej strefy iść. Tak, do przodu. Bo się nie wiedzieli, to ja nie tak czytuję, tylko tu w snajperce to jest. Jak ktoś nie wiedział, to w trawie. Kogo tu nie ma? Już myślałem, że mam easy fraga.
Kto widzi, by mi się przydał. Nie ma. Gdzie są ci ludzie? Z pięć osób. Są jeszcze cztery osoby. Gdzie bo on może być wszędzie. W 5 minut powinienem go zabić. O, jest. Co? Sam się... Leży! Ja nie mogę. Dobra, trzecie miejsce. Zaliczcie mi to, widzowie. Bo sam siebie wysadziłem niechcący karnistrem. Zaliczcie mi to, dobrze. Na gumowej klawiaturze mi się super grało. Dziękuję za oglądanie. Do kolejnych. I wybaczcie, że kurna, jakby nie ten karnister i nie ten kew, to bym wygrał. To elo.